I konie ruszyły. Oj, tam została na starcie Sunny Silence numer 6, chociaż nie, ona tutaj poszła w duże koło, a jeździec kontynuuje wyścig. Prowadzi Arizona Blue. Arizona Blue na drugim miejscu Montenegrin. Dalej Marta Springs, pozostałe konie. Ostatnia w tej grupie zasadniczej jest Gia Sumoro. Arizona Blue przed Montenegrinem. Dalej blisko Marta Springs. Za nimi lekko Formuła i jest tam jeszcze Gia Sumoro. Konie jednak w zwartej stawce blisko siebie. Za chwilę tych pięć koni wyjdzie na prostą. Kanat łapie Marta Springs. Tutaj polem doskonale Montenegrin galopuje. W środek wchodzi również Formuła. I rozpoczyna się finiszowa prosta. Formuła galopuje tutaj lekko, ale od pola też dobrze galopuje Gia Sumoro. Formuła obejmuje prowadzenie i ucieka 200 metrów do celownika. Mocno naciskają Gia Sumoro. Jeszcze do celownika 150 metrów. No i Formuła jedyna w stawce. Klacz polskiej hodowli wygra ten wyścig i to wygra, proszę Państwa, bardzo łatwo. Drugi kończy Montenegrin, trzecia będzie Gia Sumoro.